Partnerem odcinka jest NordVPN.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Polski wywiad ma opinię niezwykle skutecznego. Oczywiście czasem każdemu się zdarzą wpadki, zwłaszcza że konkurencja nie śpi, ale przynajmniej z tego, co przedostało się do głównego obiegu, często możemy być z naszego wywiadu bardzo dumni. Ale nie każdy już wie, że nasi agenci doprowadzali przeciwnika do konwulsji z nerwów już bardzo, bardzo dawno temu, a wielu sukcesów nie byłoby bez wywiadowczej roboty już w średniowieczu. Zerknijmy zatem, jak się wtedy sprawy miały. Jak były zorganizowane służby za czasów Chrobrego, w jaki sposób ekspresowo przekazywano ważne informacje w czasach piastowskich, jak wysoko w hierarchii krzyżackiej miał umieszczonych swoich tajniaków Władysław Jagiełło i który z naszych tajniaków niestety wpadł w Malborku, za co został przykładnie, brutalnie zamordowany. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Historia naszego wywiadu wyprzedza istnienie naszego państwa. Musiał istnieć już bowiem przed chrztem Polski, skoro w roku dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, czyli kolejnym, był już na tyle sprawny, że do Mieszka sprawnie dotarła informacja z Wolina, że lokalsów podburza tam do buntu taki jeden Wichman. Nasz książę tej informacji nie zlekceważył i wyprowadził odpowiednie uderzenie wyprzedzające. Wiemy to z kroniki Widukinda. Z kolei pewien czeski kronikarz zanotował, że nie było bardziej podstępnego człowieka niż Mieszko. I miał trochę racji. Nasz książę nie ograniczał się jedynie do wspierania działań wywiadowczych na szlakach handlowych czy w przygranicznych grodach. Cichaczem wspierał też bowiem opozycję wśród niemieckich elit. Niby był sojusznikiem Ottona, ale zawsze chętnie wysłuchał od jego przeciwników, jakie tam plotki krążą po dworze. Ten sam patent stosował również syn Mieszka, nasz pierwszy król Bolesław Chrobry. Jego wiedzę wzbogacali również przybywający do nas coraz liczniej po chrzcie Polski duchowni. Faktycznie od nich można się było sporo ciekawych rzeczy dowiedzieć, bo przybywali z przeróżnych stron. Jan Długosz zanotował, że Bolesław Chrobry tak sobie urządził kraj, że wszelkie wydarzenia i świeże wypadki, bliskie i dalekie, krajowe i zagraniczne, bez względu na porę dnia, dochodziły do jego wiadomości. Za tym stwierdzeniem kryje się jednak dużo więcej.
Za Chrobrego zaczęły powstawać i rozwijały się struktury wywiadowcze. Szefem wywiadu został komes pałacowy albo jak kto woli palatyn, któremu podlegli byli komesi grodowi, czyli zarządcy grodów. Oczywiście najważniejsi byli ci przygraniczni. Do ich obowiązków między innymi należało przekazywanie w górę informacji zdobywanych przez lokalne czaty. Co tam się dzieje w rejonach przepraw, co gadają kupcy, ale również istotne było dbanie o tajne kanały komunikacji. Od tego byli strażnicy dróg, ludzie, którzy dbali o to, żeby tajne przejścia w pasmach puszcz, dyskretnie tylko oznaczane symbolami wyciosanymi na drzewach, były non-stop przejezdne dla gońców. To jednak nadal nie wszystko, ponieważ system zbierania informacji przy granicy bardzo mocno opierał się też na relacjach z lokalnymi, niewielkimi plemionami, non-stop nękanymi przez Niemców, no bo ustalmy, że największe zagrożenie dla nas w tym okresie było właśnie z zachodu. Tacy zagrożeni lokalsi bardzo chętnie przekazywali naszym, oczywiście nie zawsze za darmo, cenne informacje na przykład o liczebności czy ruchach wrogich wojsk w okolicy. Te informacje bardzo sprawnie, jak na tamte czasy, docierały gdzie trzeba i w związku z tym można było rozmieszczać w odpowiednich miejscach odpowiednio silne zbrojne drużyny, co strasznie krzyżowało nieraz plany przeciwnika, jeśli chodzi o atak z zaskoczenia. Generalnie było naprawdę nieźle. A potem wszystko spieprzyłem. Tak jest, bo przyszło rozbicie dzielnicowe, no i co tu dużo mówić, cały sprawnie działający system w zasadzie poszedł w diabły. Brak silnie zarządzanego państwa sprawił, że w tym okresie wywiad mógł się pochwalić tylko kilkoma drugorzędnymi sukcesami. No chyba że mówimy o działaniach obcych wywiadów na naszych terenach, no to zdecydowanie co innego, bo aż się wtedy roiło od agentów krzyżackich, litewskich, czeskich czy nawet tatarskich. Jeśli zaś chodzi o nasze służby, to ich upadek znakomicie pokazał absolutnie zaskakujący atak Mongołów, zarówno jeżeli chodzi o termin, jak i o styl wojowania, a naprawdę wystarczyło tylko obserwować sąsiednią Ruś. Straszną wpadką, chociaż to już bardziej kontrwywiadu, było też oczywiście zabójstwo Przemysła drugiego. Nasi kompletnie niczego się nie spodziewali, z kolei Brandenburczycy mieli znakomitą orientację co do tego, gdzie król będzie spędzał zapusty, w związku z czym można było zorganizować zamach. Ale na szczęście szło lepsze. Władysław Łokietek miał od groma roboty ze składaniem państwa do kupy, więc może i wywiad nie był jego oczkiem w głowie, ale znakomicie rozumiał jego wartość, zwłaszcza od momentu, jak brak informacji wywiadowczych przypłacił utratą Pomorza Gdańskiego. Gdyby miał jakiegoś kreta w krzyżackich wyższych sferach, to pewnie nie odstawiłby Mazowieckiego dwa zero, a tak to zaufał Krzyżakom, że pomogą obronić Gdańsk przed Brandenburczykami, po czym chłopaki w białych płaszczach capnęli zdobyte tereny dla siebie. Łokietek był wściekły oczywiście.
Zakładając, że Jan Długosz nie pieprzył głupot, to za jego rządów nasz wywiad miał ogarnąć całkiem ciekawą formę komunikacji – znaki dymne, które miały być używane podczas forsowania Drwęcy w tysiąc trzysta trzydziestym roku. A jeżeli chodzi o jakieś popisowe akcje naszych służb w tamtym okresie, no to jest taka hipoteza, według której to właśnie nasi mieli odpowiadać za zakończenie ziemskiej przygody Wacława trzeciego, króla Węgier, Czech, Chorwacji, no i formalnie również Polski. Oczywiście nie ma na to jasnych dowodów, a krąg podejrzanych jest całkiem tęgi. Natomiast gdybyśmy się przyjrzeli, kto najbardziej zyskał na tym zgonie, no to Łokietek jest tutaj dosyć mocnym kandydatem, bo właśnie ten zamach, ta śmierć otworzyła mu drogę do polskiej korony. Na kolejny poziom pracę wywiadu wyniósł syn Łokietka Kazimierz Wielki. Za jego panowania agentów było od groma w łachmanach, że niby żebracy, w sutannach, a przede wszystkim pośród kupców. Jednak nie oni wszyscy mieli wyciągać informacje. Część z nich była tylko za to odpowiedzialna, żeby w razie czego zdobyte wieści przekazywać jak najsprawniej dalej i działało to naprawdę super. Przykład, a proszę uprzejmie, kiedy siódmego kwietnia tysiąc trzysta czterdziestego roku fiknął otruty książę Halicko-Włodzimierski, to zanim miejscowi zdążyli się ogarnąć, ekspresowo, bo w ciągu paru dni na miejscu pojawił się z wojskiem Kazimierz, oświadczając, że a to są już teraz moje terytoria. Oczywiście formalne obejmowanie panowania nad tymi ziemiami zajęło dłużej, ale sama reakcja dzięki informatorom błyskawiczna. Kiedy Tatarzy najechali nas w styczniu tysiąc trzysta czterdziestego pierwszego roku, to nie było żadnej paniki, ponieważ agenci poinformowali naszego władcę o planowanej agresji już latem zeszłego roku. Nie tylko dobrze wiedzieliśmy, gdzie przeciwnik uderzy, ale również, że będą go wspierać oddziały ruskie. Co więcej, te informacje, które już posiadaliśmy od pewnego czasu, były na bieżąco weryfikowane i potwierdzane przez chłopów na usługach królewskiego wywiadu, którzy informowali o ruchach wrogich wojsk. Kazimierz Wielki oczywiście doskonale wiedział, że na jego ziemiach działają też agenci wrogiego wywiadu, no i że trzeba być ostrożnym. To też, kiedy planował decydujące uderzenie na Ruś w tysiąc trzysta czterdziestym dziewiątym roku, to w swoje plany wtajemniczył tylko wąskie grono osób, a koncentrację wojska przeprowadzono formalnie pod pozorem planowanego uderzenia na Brandenburgię. I przeciwnik dał się zrobić w wała. Kiedy skoncentrowane wojsko ruszyło w zupełnie innym kierunku, no to efekt zaskoczenia był totalny. Czy okres panowania Ludwika Węgierskiego to znowu czas spektakularnych sukcesów naszego wywiadu? No nie, ale na szczęście nie udało się przesadnie spierniczyć tej dobrze działającej machiny do momentu, jak tron u nas objął Władysław Jagiełło, który w wywiad umiał jak mało kto. I w sumie nie ma się co dziwić, bo na Litwie, z której pochodził, intrygi i ciągłe działania krzyżackiej agentury To była w zasadzie normalka. Obejmując nasz tron, Władek miał już dziewięcioletnie doświadczenie w zarządzaniu swoją wywiadowczą machiną, a teraz jeszcze spiął ją z polską ekipą, no i efekty przyszły szybko. Krzyżacy dosyć sprawnie zaczęli głośną kampanię oczerniającą Jagiełłę, ale to były tylko pozory, przykrywka dla cichego, dyskretnego działania służb. Otóż Krzyżacy postanowili się dyskretnie skontaktować z ambitnym bratem Władysława Jagiełły, Witoldem. I plan był taki, żeby wspólnymi siłami kompletnie już pozbawić Władysława wpływów na Litwie. Natomiast Jagiełło miał tak znakomitą agenturę na miejscu, że o wszystkim dowiedział się w zasadzie w trybie rzeczywistym i nie marnował czasu. W te pędy zajął Wilno, obsadził polską załogą, a brat musiał spierniczać do Krzyżaków. Rycerze Jagiełły też doskonale rozumieli, jak ważna może być informacja i jest na to bardzo ciekawy przykład związany z tym, jak nasi oblegali Grodno. Zapasy tam dostawały się dzięki mostowi pontonowemu przerzuconemu przez przeciwnika przez rzekę Niemen. Nasi postanowili go więc storpedować, spuszczając z nurtem rzeki wielkie drewniane bale. I podczas tego torpedowania do wody wleciał jeden z krzyżaków, który walcząc o życie słyszał, jak jego kumple rzucają całkiem niekoleżeńskie teksty.
Heinrich! Utop się!
Nie płyń do brzegu!
Daj spokój! Nie walcz! Puls to nie wszystko!
Fajni kumple, co? A i tak, i nie, bo ci krzyżacy dobrze widzieli, że tam przy brzegu już czekają Polacy, którzy na pewno bardzo chętnie pomogą, ale raczej nie za darmo i mieli rację. Zawisza z Oleśnicy wyciągnął kopię w stronę tonącego, pomógł mu wyleźć z rzeki, a później wdzięczny krzyżak, wdzięczny albo nie mający wyjścia, a zapewne jedno i drugie naraz, dokładnie opisał sytuację panującą na zamku, który niedługo później zdobyto. Naturalnie za Jagiełły bywały też bardziej koronkowe akcje. W mocnym topie jest ta, którą zdecydowano się przeprowadzić, kiedy uznano, że jednak Witold nam się przyda bardziej jako sojusznik. Tylko że trzeba go było po pierwsze jakoś wyciągnąć od krzyżaków, a po drugie, co równie trudne, sprawić, żeby nam zaufał. Akcja miała najwyższy stopień utajnienia, a jej przeprowadzenie zlecono agentowi Henrykowi, na co dzień biskupowi płockiemu. Oficjalnie Henryk przyjechał do Krzyżaków negocjować pokój, ale przy okazji udało mu się przedostać do Witolda, którego zaczął stopniowo urabiać. Serio, Henryk był w stanie zrobić bardzo wiele, żeby zdobyć zaufanie litewskiego księcia. Żeby Witold nie miał żadnych wątpliwości co do tego, że polski posłaniec nie chce go oszukać, to Henryk nawet odrzucił stan duchowny i ochajtał się z siostrą Witolda. No to już był argument ostateczny, przecież szwagier by go nie oszukał, prawda? Witold dał się przeciągnąć na naszą stronę, zebrał wiernych sobie Litwinów i uciekł, paląc jeszcze za sobą trzy grody. Krzyżaków trafił jasny szlak.
Wielka wojna z zakonem zbliżała się wielkimi krokami. Jagiełło pozorował, że główne natarcie wykona w innym miejscu i bardzo się cieszył, kiedy docierały do niego informacje, że przeciwnik to łyknął. A skąd to wiedział? Nie tylko od agentów przy granicy, ale przede wszystkim dzięki informacjom od swoich szpiegów, których miał bardzo wysoko w krzyżackiej hierarchii. Choćby szpieg Jan Surwiłło był jednym z najbliższych sług wielkiego mistrza, więc sporo słyszał i sporo mógł przekazać, ale był ktoś jeszcze bliżej. Agentem naszego wywiadu był bowiem naczelny lekarz na krzyżackim dworze Bartłomiej z Boreszewa, któremu wielki mistrz ufał bezgranicznie na swoje nieszczęście. Ale generalnie Jagiełło miał swoich agentów rozsianych po całym państwie krzyżackim, czy to pod przykrywką żebraków, czy kupców. Był nawet jeden specjalnie oddelegowany do obserwowania zamku malborskiego. Miał regularnie raportować o stanie umocnień. A kiedy już wojna wybuchła, to większość roboty wziął na siebie zwiad wojskowy, a to jednak co innego niż wywiad i kontrwywiad, ale to nie znaczy, że te resorty nie działały. Nic z tych rzeczy. Na przykład świetnie wykorzystano niepozorny wydawałoby się fakt, że w obozie krzyżackim przebywało węgierskie poselstwo, które miało dla nas akt wypowiedzenia nam wojny przez Zygmunta Luksemburskiego. Błagam, nie wdawajmy się teraz w szczegóły. Tak czy inaczej, pod pozorem odebrania tegoż wysłano do krzyżackiego obozu naszego posła Piotra Krocborga, który przy okazji bardzo dokładnie przyjrzał się zgrupowaniu przeciwnika. Po powrocie szczegółowo opisał Jagielle, że na linii Drwęcy wróg ma bardzo potężne umocnienia. Nasypy, łucznicy, działa. Jagiełło stwierdził, że no to dobra, to jak tak, to przecież nie będziemy walić głową w mur, tylko pod osłoną nocy przejdziemy bokiem i nic po niej oskrzydlimy. Jednocześnie my też bardzo pilnowaliśmy, żeby samemu w tego rodzaju pułapkę nie wpaść, o czym znakomicie świadczy przykład, jak potraktowano krzyżackich posłów. Tych krzyżackich posłów, którzy zaraz przed bitwą pod Grunwaldem przywieźli nam dwa nagie miecze. Nasi bardzo szybko się zorientowali, że to nie tylko buracki gest, tylko chłopcy przyjechali przede wszystkim na przeszpiegi, w związku z czym zatrzymano ich w naszym obozie aż do końca bitwy. Kto wie, może nawet uratowało im to życie. Jeszcze jesienią tysiąc czterysta dziesiątego roku nasi znowu zrobili krzyżaków w bambuko, tylko tym razem nie jesteśmy pewni, czy to była zaplanowana akcja, czy samowolna, acz naprawdę przytomna improwizacja naszych zwiadowców, którzy zostali złapani w okolicach Koronowa. Krzyżacy wiedzieli, że stoją tam polskie siły, ale schwytani jeńcy wkręcili im na przesłuchaniu, że tak, ale to są tylko takie tam, tak, taka tam banda słabo wyszkolonych chłopów. Krzyżacy uwierzyli i dopiero po dotarciu na miejsce zorientowali się, że ee, to jest jak najbardziej prawilne, silne polskie rycerstwo, ale było już za późno, odwrót niewiele dał, dostali straszny łomot.
Jagiełło potrafił również nie przedkładać własnego ego nad wagę informacji, jakie może pozyskać, na co znakomitym przykładem jest fakt, że zwerbował do naszego wywiadu Stanisława z Pawłowic i Gnatowic, oskarżonego o planowanie zamachu na życie władcy. Jednak zamiast poćwiartować chłopa na jakimś wielkim placu, dla przykładu, to Jagiełło zaproponował Stanisławowi współpracę z naszym wywiadem. A to dlatego, że Stanisław był notariuszem w kancelarii księcia mazowieckiego. Co więcej, nasz władca wspomógł jeszcze Stanisława w jego karierze, bo w ten sposób nowy agent, będąc jeszcze ważniejszy, miał dostęp do jeszcze ciekawszych informacji, a książę Mazowiecki był wtedy bardzo ważną postacią z perspektywy wywiadu, bo bujał się między nami a krzyżakami. Zatem nie tylko można było zdobyć od niego jakieś ciekawe informacje, ale również w razie czego można też było mu podrzucić jakąś fałszywą informację, która wprowadzi przeciwnika w błąd. Niestety kolejni nasi średniowieczni władcy nie byli już tak wytrawnymi graczami w wywiadowczą grę jak Jagiełło, ale hej, nadal bywały fajne patenty. Na przykład Warneńczyk kontynuował współpracę z wiele wiedzącymi husytami, a za Kazimierza Jagiellończyka udało się zwerbować bardzo istotnego wojskowego na malborskim zamku. Chodzi o Mikołaja zamkowego puszkarza, czyli typa odpowiedzialnego za zamkowe działa, który w odpowiednim momencie miał unieszkodliwić, tu niespodzianki nie będzie, zamkowe działa, co bardzo ułatwiłoby zdobycie Malborka. Ale niestety głównie dla niego krzyżacki kontrwywiad zorientował się w intrydze i dla przykładu Mikołaja na oczach zamkowej załogi poćwiartowano. Lepiej dla naszych zakończyła się prowokacja w Pasymiu. Krzyżacy kusili tamtejszych mieszkańców, żeby poddali miasto, wypędzili polską załogę i przeszli na mroczną stronę. Ale informacje o tym kuszeniu dotarły gdzie trzeba i postanowiono cichaczem wprowadzić dodatkowe siły. Po czym mieszkańcy uznali, że dobra, krzyżacy, to my się zgadzamy jednak na tą waszą propozycję. Krzyżacy uznali, że a no to super. I kiedy trzystu krzyżackich rycerzy weszło do miasta, to brama się za nimi zamknęła i żaden już nie wyszedł. Czy nasz średniowieczny wywiad popełniał błędy? Oczywiście, że tak. Czasem z własnej winy, a czasem to władcy decydowali się ignorować informacje od swoich agentów, jak na przykład Kazimierz Jagiellończyk w tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim roku, kiedy postanowił nie dać wiary raportom, że krzyżacy szykują na niego zamach w Nieszawie. A gdzie tam? Olał to i fakt, że przeżył, zawdzięczał w zasadzie sprawnej reakcji swojej ochrony wyłącznie. Niemniej jednak w długiej historii naszego wywiadu zdecydowanie jest co chwalić i dzisiejsi funkcjonariusze mogą być dumni z pięknej tradycji. Inna sprawa, że dzisiejsi funkcjonariusze mają na głowie takie kwestie, o jakich ich poprzednikom wieki temu się nawet nie śniło. Inna sprawa, że nie tylko oni.
Wyciąganie informacji już od dawna nie dotyczy wyłącznie wywiadu i rozgrywek między państwami. Każdy z nas jest dzisiaj potencjalnym łupem dla hakera, który albo osobiście może wyciągnąć nasze dane z niezabezpieczonych maili, albo podsuwając nam fałszywy link może nas oskubać, czyszcząc nam konto z hajsu, biorąc na nas kredyt czy szantażując. I nie trzeba do tego wcale intryg, koronkowych akcji godnych asa wywiadu. Tyle dobrego, że można się przed tym wszystkim zabezpieczyć. NordVPN ma cały arsenał zabezpieczeń na czele z funkcją Threat Protection Pro, która nie tylko zabezpiecza przed trackerami, złośliwymi linkami, wirusami w ściąganych plikach, ale teraz też rozpoznaje fałszywe sklepy online. Dzięki NordVPN maskujecie swój adres I P i szyfrujecie ruch internetowy, co pomaga Wam zwiększyć anonimowość i zabezpieczać Wasze dane przed nieupoważnionymi osobami. Czy to wszystko? Absolutnie nie. W opisie naszego filmu znajdziecie spersonalizowany link, dzięki któremu kupicie Norda z turbo zniżką, bo Nord przedłużył promocję na Black Friday aż do dwunastego grudnia, a poza tym tradycyjnie dostaniecie jeszcze ekstra gratis, więc bezdyskusyjnie się opłaca. Warto się zainteresować, wbijajcie śmiało, a my widzimy się niedługo.
Partnerem odcinka był NordVPN.
I dzięki tym informacjom niebawem go zdobyto. W sensie zamek, a nie krzyżaka.